I'm just trying to be a good boy, mama, but all my friends wanna ski all summer. If I get lost, I'm the one to blame, 'cause I keep finding myself on Hudson Lake.
Kochani moi, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na tygodniowe koło losu na czas od 27 listopada do 3 grudnia. Znajdujemy się w nowej energii, energii Strzelca, tak więc od Strzelców zaczynamy. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym Strzelcom. Kochani, dla Was karta szóstki kielichów. Szóstka kielichów oznacza bardzo przyjemny powrót do sytuacji, która była istotna w Waszej przeszłości. To mogą być na przykład podróże. To mogą być podróże do miejsc, które były dla Was ważne, czy w dzieciństwie, czy w młodości. To mogą być również reaktywacje spotkań z osobami z Waszej przeszłości i to niekoniecznie jakiejś dalekiej, bo u niektórych strzelców na przykład taka przeszłość może wynieść jakieś ostatnie 3-4 lata. Poza tym będziecie w takim właśnie nostalgicznym nastroju, będzie Was brało na wspominki, będziecie chciały coś odnowić, coś przywrócić do życia, będziecie zajmować się oglądaniem zdjęć, albumów rodzinnych. W każdym razie taki ewidentny nastrój na przyjemną nostalgię i wspomnienia. Drogie koziorożce, co Wam przyniesie ten nowy tydzień? Król Buław. Król Buław zapowiada bardzo aktywny czas. To również karta osobowa i pomoc starszego mężczyzny z trygonu powietrza, czyli baran, lew, strzelec. Taka osoba może okazać się pomocna i przydatna w realizacji waszych zamierzeń. Z taką osobą również warto się kontaktować w tym tygodniu, albowiem możecie sporo osiągnąć, zarówno jeżeli chodzi o sferę zawodową, jak również osobistą. Jeżeli chodzi o wasze obowiązki, o sprawy administracyjne, czy na przykład osoby, które szukają pracy, to w tym tygodniu macie szansę załatwić bardzo dużo istotnych dla was spraw. Po waszej myśli również rozmowy rekrutacyjne na przykład mogą przebiec w dobrej atmosferze. Pokażecie się z takiej właśnie strony ognia, powera, siły i w ten sposób zdobędziecie to, na czym Wam zależy. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wodnikom. Wodniki, dla Was karta piątki kielichów. Piątka kielichów oznacza jakieś takie bieżące, smutne smuteczki, jakieś takie rozczarowania, ale pamiętajcie, że jest to karta brama, więc to, co się wydarzy w tym tygodniu, będzie miało przełożenie na kolejne miesiące, a nawet lata, więc nawet jeżeli ktoś lub coś Was rozczaruje, jeżeli relacja, którą tworzycie, okaże się właśnie taka rozczarowująca, czy praca, którą się zajmujecie, będzie Wam przynosiła właśnie takie bardziej gorzkie owoce związane z takim niezadowoleniem, to pamiętajcie, że te wydarzenia są po coś. One nie są od tak, bo los się na was uwziął, tylko może dla niektórych wodników będzie to znak i motywacja, żebyście sami same zadały sobie pytanie, czy z tą osobą jest mi po drodze, czy w tej pracy się duszę, czy może rozwijam. W każdym razie to będzie wbrew pozorom ważny czas, ale to nie jest czas porażki. To jest czas, który ma wam otworzyć oczy na istotne aspekty waszej rzeczywistości. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rybom. Ryby, dla was karta rycerza mieczy. Rycerz mieczy to przede wszystkim tutaj w tym tygodniu zapowiedź pomocy ze strony mężczyzny w waszym wieku bądź zbliżonym, rówieśniczym, z trygonu powietrza. Jest to mężczyzna, może to być mężczyzna reprezentujący wodnika, bliźniaka lub wagę. Generalnie ten mężczyzna pokazuje się w waszej rzeczywistości jako ktoś, kto nagle, błyskawicznie wkracza do akcji na swoim rumaku i pokazuje się jako osoba, która może was na przykład albo z jakichś tarapatów wyciągnąć, albo też po prostu zaoferować wam jakąś nową, genialną myśl. W ogóle to też możecie być wy w takim rycerskim nastroju, w wybitnie intelektualnym położeniu. Będziecie chcieli, będziecie chciały, drogie ryby, świat przenosić, góry przenosić i będziecie bardzo aktywne, jeżeli chodzi o tutaj sferę intelektualną, więc możecie mieć ochotę się rozwijać, możecie mieć ochotę robić jakieś kursy, generalnie czy dyskutować, brać udział w różnych dyskusjach, debatach, projektach społecznych. W każdym razie wasza tutaj aktywność, jeżeli chodzi o wasz umysł, będzie na naprawdę wysokim poziomie, więc wykorzystajcie to zwłaszcza do na przykład rozmów, które należy przeprowadzić, czy należałoby przeprowadzić. Macie szansę przepchnąć też jakiś projekt dzięki właśnie takiej waszej determinacji, a zarazem też dzięki sile argumentu, bo to będzie jakby kluczem i sukcesem do tego, żeby ten tydzień zaliczyć do udanych. Dobrze, drogie barany, co wam przyniesie ten nowy tydzień? Głupiec, głupiec, nowy początek, radość, optymizm, niezrażanie się, zostawianie tego, co było, nowy czas, wszystko się zeruje, wszystko jest dla was na nowo, tabula rasa, czysta karta. Jeżeli były jakieś wcześniej problemy, jeżeli było coś pod górkę, teraz to wszystko jest absolutnie nieważne. Jesteście jak te dzieci, które ucząc się chodzić niejednokrotnie się przewracają, ale śmieją się, cieszą się, niezrażone, optymistyczne, robią swoje. I wy również w tym tygodniu pokazujecie się właśnie w takiej energii. I ten optymizm, ta radość dziecka, ta radość autentyczna może w najmniej spodziewanych okolicznościach przynieść wam sprzymierzeńców. Dla osób, które zaczynają na przykład w nowym mieście pracę, czy w nową pracę, czy nowe życie w jakiś sposób na nowych zasadach, to będzie budowanie fundamentów na zdrowym podłożu, na takim też podłożu, które jest nieskażone poprzednimi doświadczeniami, a przynajmniej postanowicie nie brać pod uwagę tego, co było, skupiając się wyłącznie na tym, co jest tu i teraz. Drogie byki, co wam przyniesie ten nowy tydzień? Królowa monet. Jesteście ewidentnie w swoim żywiole, to też wasza karta, jak również karta starszej kobiety. Z trygonu właśnie, z trygonu monet ziemi, czyli oprócz was może być reprezentowana przez pannę lub koziorożca. Taka osoba w waszym środowisku może bardzo wam pomóc, jeżeli chodzi o realizację waszych spraw zawodowych. To w ogóle czas ugruntowania swojej rzeczywistości. To czas, w którym w sposób dojrzały będziecie realizować to, co jest dla was istotne. Dla osób, które szukają pracy, możliwość znalezienia takiej pracy, która będzie miała umowę długoterminową, jak również będzie was odpowiednio zabezpieczała materialnie.
Niektóre byki zdecydują się na przykład otworzyć własną działalność, czy po prostu otworzyć się na nowe źródła dochodu. Jak najbardziej ten tydzień będzie temu sprzyjał, nawet bym powiedział wybitnie sprzyjał. Bliźnięta, kochane, co dla Was w tym tygodniu? Księżyc. Ten tydzień może być dla Was taki trochę mglisty i niejasny. Nie będziecie posiadały, nie będziecie posiadali dokładnej wiedzy na dany temat, na temat osoby, z którą się zadajecie, pracy, środowiska pracy, w którym jesteście, czy po prostu w ogóle możecie mieć takie wrażenie, że nie do końca rozumiecie i nie czujecie się tacy zsynchronizowani z rzeczywistością. Ten tydzień może również przynieść Wam jakąś bezsenność, takie zastanawianie się po nocach, właśnie szukanie troszeczkę drugiego dna w sytuacji, kiedy może niekoniecznie to drugie dno istnieje. W każdym razie uważajcie w tym tygodniu, nie załatwiajcie żadnych istotnych spraw w oparciu wyłącznie o przesłanki, tak samo nie podejmujcie żadnych decyzji wyłącznie w oparciu o jakąś tam szczątkową wiedzę, dlatego że możecie po prostu podjąć niewłaściwą decyzję. Tak więc w tym tygodniu róbcie tylko to, co do was należy, kochane bliźnięta, a wszelkie rewolucje przełóżcie na kolejny raz. Drogie raki, co dla was w tym tygodniu? Dziesiątka buław. Możecie być troszeczkę przemęczone. W ogóle pokazuje się tydzień pełen aktywności. Będziecie miały, drogie raczki, tendencję do tego, żeby brać zbyt wiele na swoje barki. Proszę uprzejmie w imieniu kart, w imieniu tarota o to, żebyście w tym tygodniu sporządzili listę spraw absolutnie koniecznych i odłożyli na kolejny tydzień te, które mogą poczekać. Dlatego, że może być też taka pokusa, żeby podzielić dzień na 12, 50 i więcej części i wracać z tak zwanym językiem na brodzie do domu. A cóż, w tym czasie, takim właśnie jesienno-zimowym, to jest bardzo, bardzo niekorzystne, dlatego że jeżeli będziecie przemęczeni, przemęczone, łatwiej też możecie załapać się na jakąś sezonową chorobę, więc radzę tego unikać. Drogie lwy, co dla Was w tym tygodniu? Trójka denarów, trójka denarów, trójka monet, jak kto woli. Przede wszystkim w tym tygodniu ważna będzie współpraca, kooperacja. Współpraca na linii wy, inni pracownicy, wy, kontrahenci, wy, wasze najbliższe środowisko. Miejcie na uwadze, że sukces zawsze ma wielu ojców, więc w tym tygodniu wybitnie się o tym przekonacie. Zadbajcie o należytą współpracę i dobry kontakt z innymi.
osobami, bo od tego może zależeć powodzenie jakiegoś ważnego dla Was projektu. Dla osób, które szukają pracy, możliwość znalezienia poprzez właśnie wstawiennictwo przyjaciół, czy na przykład w gronie przyjaciół się dowiecie, że ktoś czegoś szuka, jest jakaś oferta, bądź też będziecie właśnie miały okazję otrzymać zatrudnienie w ramach takiej właśnie pracy grupowej, w ramach jakiejś takiej, pokazuje mi się u niektórych lwów, tutaj z czytania intuicyjnego, niewielka rodzinna firma. Drogie panny, co dla Was w tym nowym tygodniu? Król mieczy. Przede wszystkim starszy mężczyzna z trygonu powietrza, a więc bliźnięta, waga, wodnik, może okazać się dla Was bardzo pomocny. Mądrość tego mężczyzny i jego rady mogą zaprowadzić też Was w takie, bym powiedział, upragnione obszary. To w ogóle może być ktoś ze świata akademickiego, ktoś, kto po prostu zna życie, ktoś, kto wie, jak ono wygląda, a zarazem ten ktoś ma taką swoją ciętą naturę, która może nauczyć Was, czy też przekonać do tego, że warto mieć taką siłę perswazji, warto też umiejętnie stawiać granice i warto przede wszystkim rozwijać się intelektualnie. Ten mężczyzna może tak pozytywnie namieszać w życiu panny i właśnie motywować ją, pobudzać intelektualnie do stanowienia kolejnych wysiłków. Ja bym tu widział pannę przede wszystkim właśnie w książkach i też pracującą nad jakąś koncepcją, która została albo zarzucona, albo chwilowo zapauzowana. Tak tutaj intuicja się pokazuje i tak jest przekaz dla panien. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wagom. Drogie wagi, dla Was karta Gwiazda. Gwiazda, piękna karta, która oznacza to, że przede wszystkim marzenia są w zasięgu nie tylko dłoni, ale też wzroku i serca. W tym tygodniu przekonacie się o tym, że warto nie tylko marzyć, ale puszczać te wszystkie marzenia do wszechświata. W ramach modlitwy. Oczywiście z wdzięcznością, w ramach jakiejś własnej aktywności, w ramach prawa przyciągania, w ramach intencji prawdziwej, namacalnej, nieskażonej w jakikolwiek sposób strachem, ale właśnie miłością. Miłością i taką serdecznością wypływającą z serca. Realizujcie jak najwięcej w tym tygodniu. Nie bójcie się. Nie bójcie się też zmierzyć sami ze sobą, bo tylko żyjąc w zgodzie i w prawdzie macie szansę żyć w wymarzony dla was sposób. Tydzień pełen niespodzianek i tydzień sytuacji, okoliczności, które zbliżą was do realizacji tego, co jest ważne i co dla was jest najpiękniejsze i ulokowane na serca dnie.
I zostały nam zodiakalne skorpiony. Kochane skorpiony, co dla Was w tym nowym tygodniu? Paź mieczy. Nauka, nauka i jeszcze raz nauka. Nowe kursy, możliwości, kształcenie. Pokazuje się również młodszy mężczyzna z trygonu powietrza, tak więc bliźnięta, waga, wodnik. Ta osoba może okazać się nie tylko pomocna, ale może tak Was też pozytywnie odciągać od czegoś, czy też po prostu będziecie mieli taką zagadkę, zastanawiając się, kim on jest i dlaczego jest taki śmiały. Właśnie ten paź mieczy będzie was uczył takiej śmiałości, również w wyrażaniu samych siebie. Z drugiej strony to też karta, która pokazuje, że możecie mieć na przykład bardziej cięty język w tym tygodniu. Gdzieś tam cięte riposty mogą się was bardzo imać, więc ostrożnie uważajcie, co do kogo mówicie, żeby ktoś przypadkiem też nie poczuł się urażony czymś, co pozornie na przykład miało brzmieć jako żart. W ogóle jeżeli chodzi o komunikację, to będzie ważny tydzień i też dobry czas na rozpoczynanie jakiejś edukacji, takiej konkretnej, sensownej, jeżeli chodzi o wasz rozwój, o to, jakie macie predyspozycje i generalnie słowo klucz rozwój, dyskusje, debaty. To jest właśnie ten czas dla was, kochane skorpiony. Oczywiście rozmowy rekrutacyjne, jeżeli ktoś szuka pracy, czy jakieś egzaminy, kochani, również, jak najbardziej dobry czas na to, żeby się tym zajmować, będą tego odpowiednie owoce. Kochani, dziękuję za wysłuchanie tego czytania, jeżeli chodzi o znaki zodiaku i oczywiście niespodzianka dla wszystkich solenizantów urodzonych w czasie od 27 listopada do 3 grudnia. Karta Mistrzów Duchowych dla Was. Potęga radości. Potęga radości. Tak brzmi ta karta i już czytam dla Was, kochani solenizanci, znaczenie tej karty. Aby osiągnąć upragniony rezultat, podążaj ścieżką radości. Twój życiowy cel jest wspierany przez radość i pasję, jakie odczuwasz, gdy myślisz o nim lub go realizujesz. Radość płynąca z relacji międzyludzkich podtrzymuje ich ogień, fascynację i rozwój. Radość pochodzącą z twojego hobby daje ci dodatkową energię. Właśnie radość ma najwyższą wibrację energetyczną spośród wszystkich emocji. Ona jest w stanie usunąć wszelkie przeszkody.
i zaspokoić Twoje potrzeby. Radość przypomina nam, że wcale nie potrzebujemy cierpienia. Możemy spełnić nasze życiowe zadania, pomagać sobie i innym oraz uzdrawiać poprzez moc radości. Dodatkowe znaczenie karty. Aby doprowadzić do spełniania swoich pragnień, bądź nastawiony pozytywnie i przepełniony ufnością. Znajdź w tej sytuacji to, co jest zabawne. Śmiej się. Rozwijaj hobby, które sprawia Ci przyjemność. Aby znaleźć swój życiowy cel, rób wszystko, z czego czerpiesz radość. I tym optymistycznym i jakże radosnym akcentem dziękuję, kochani, za Waszą obecność i zapraszam na kolejne tygodniowe koło losu.